Hej, cześć kochani, witam Was w nietypowym rozpoczęciu filmu. Właśnie z moim pieskiem lecimy sobie do paczkomatu odebrać bardzo wartościową i bardzo fajną dla mnie paczkę. Także zapraszam Was do unpackingu, który za chwilkę będzie, a na razie lecimy odebrać. Dobra, paczuszkę mamy odebraną, także lecimy sobie teraz ją otwierać. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, bo tak jak już wcześniej mówiłam, jest dla mnie ważna dosyć. A więc no co, zapraszam Was teraz już na unpacking. Dobra, a więc tak wygląda mniej więcej paczka. Ona jest w ogóle dosyć spora i ciężka. Naprawdę dosyć ciężka, także z drugiej strony jest etykieta, więc ja sobie to odpakuję i już Wam pokazuję, co jest w środku, ale teraz jest czas dla Was, żebyście zgadywali w komentarzach, cóż to może być. Brawo do moich pięknych nożyczek cudownych. Mam nadzieję, że nimi otworzę. Także piszcie, czego być może mogę się spodziewać właśnie w tej paczce. Podpowiem Wam, że jest to coś bardziej dla konia i rzecz jeździecka. Dobra, a więc mamy tutaj już wydostaną e, reklamówkę z, uwaga, mm, ze sklepu Intermarché. Świeżo z optymizmem. Zobaczmy, czy rzeczy w paczuszce <laughs> będą świeże. Ale tak, okej, czuję, że jest tu rzecz więcej niż zamawiałam. Także uwaga, uwaga. Tam, tara, tam. Są to strzemiona Flex On. Wyglądają one w ten sposób. One są te takie bezpieczne. Wersja bezpieczna. Dobra. Dajcie mi to ogarnąć i już Wam pokazuję. Dobra, zaczniemy sobie od tej gratisowej rzeczy. Mianowicie są to brązowe puśliska. Bodajże z Horze. Tak. Tu jest właśnie ich znaczek i mamy sto czterdzieści pięć długość. Ja swoje puśliska mam, więc te prawdopodobnie będą na sprzedaż. Ja je sobie ogarnę i będą wystawione, także jakby ktoś chciał puśliska, to za symboliczną kwotę mogę je sprzedać, bo po prostu brązowych na ten moment nie potrzebuję. A teraz przejdziemy sobie do strzemion i są to, tak jak już wcześniej mówiłam, Flex One, te takie bezpieczne. One tutaj po zewnętrznej stronie mają gumkę, która przy upadku powinna się otwierać. Są one w zwykłym takim czarnym kolorze. Oglądałam bardzo dużo różnych kolorów strzemion, ale stwierdziłam, że czarne będą do wszystkiego najbardziej pasować. A te wkładki tutaj u góry są wymienne, także jakbym chciała jakiś kolorek do nich dodać, to po prostu sobie dokupię te wymienne wkładki. No i co? Jest to wersja z kolcami.
Także tutaj możecie zobaczyć, te kolce ułatwiają trzymanie stopy w strzemieniu i wersja pochyła z pochyłą stopką. Tutaj możecie zobaczyć właśnie ten kluczyk, którym się otwiera. Ja będę to później kombinować, bo teraz nie mam pod ręką kluczyka, ale mogę Wam jeszcze pokazać, jak można wymieniać wkładki. Tutaj jest taka dziurka. Ja sobie to podwarzę nożyczkami takimi małymi i zaraz wracam, pokażę Wam, jak to wygląda. Dobra, udało mi się to w ten sposób właśnie podważyć po prostu zwykłymi nożyczkami i te zaczepy są trzymane na magnesiki, które w ogóle są mega mocne, także robię to dosyć delikatnie. Chcę to odczepić, żeby niczego czasem nie uszkodzić, a jedną ręką jest naprawdę ciężko. Dobra, mamy to. A więc tak wygląda wkładeczka i ona tutaj ma magnesiki i drugą stronę myślę, że też będzie można wypchnąć po prostu. O, dokładnie tak. I mamy z dwóch stron takie właśnie wkładeczki. Można sobie dokupić i inne kolorki tutaj zrobić. No i tak wygląda łyse strzemię bez tych wkładeczek. Także jestem bardzo zadowolona tak na pierwszy rzut z nich. Zobaczymy, dzisiaj postaram się je przetestować na jeździe. Także na Instagramie będzie najświeższe info, co i jak. No i dajcie znać, czy wy jeździcie właśnie w takich strzemionach, czy może w innych. Jaka firma jest waszą ulubioną? Ja poprzednio miałam takie zwykłe metalowe, bodajże z Waldenhausena i naprawdę całkiem spoko mi się sprawdzały. Ja ogólnie jestem bardziej zwolenniczką metalowych strzemion, aniżeli tych takich plastikowych typu Composite. One są dla mnie za lekkie, a widzę, że te flexony są w miarę takie cięższe, także mam nadzieję, że będą mi pasować. No i co? Ja sobie poskładam, będę się nimi jeszcze trochę bawić. O, widzicie, jak fajnie na magnesik się dają. I widzimy się w kolejnym filmie na kanale. Jeśli ktoś chce kupić puśliska, to śmiało, za bezcenie sprzedam. Symboliczna kwota, także też możecie pisać. Do zobaczenia, cześć i pa pa!